Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Zdrowy Stół, Zdrowa Rodzina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o 5 błędach, jakie popełniamy w żywieniu rodziny. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Patrycja Hedwig, jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem, prywatnie mama czwórki dzieci, dlatego doskonale wiem, jak żywienie rodziny jest ważne, ale i trudne. Zapraszam Was. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak te prozaiczne błędy tak naprawdę, które całkiem nieświadomie popełniamy właśnie w naszym takim codziennym życiu, sprawiają, że ten poziom frustracji, poziom takiego niezadowolenia, czy nawet już po prostu takiej bezradności w żywieniu rodziny, potęguje na tyle, że często odpuszczamy po prostu wszystko. Bardzo często jest tak, że my jako rodzice chcielibyśmy i często nawet mamy tę wiedzę, jak powinniśmy żywić siebie, jak powinniśmy żywić nasze dzieci, tylko często w praktyce jest tak, że nie do końca umiemy właśnie wdrożyć te wszystkie nowinki, te wszystkie zalecenia dietetyczne, których tak naprawdę też słyszymy wszędzie bardzo w różny sposób i nieraz one się trochę ze sobą nie łączą i nieraz mamy takie poczucie, że w sumie to ta mówi to, ta mówi tamto, więc po co się dostosowywać i tak mi nic nie wychodzi. Pierwszym takim błędem, który tak naprawdę popełniamy w żywieniu rodziny, w żywieniu waszym jako dorosłych i żywieniu dzieci, jest to, że tak naprawdę każdy z Was je coś innego. Często jest tak w mojej praktyce gabinetowej, że ludzie, mamy zazwyczaj, będę trochę generalizować, ale mamy mają tak, że w sumie to ten mąż musi właśnie jeść mięso, bo pracuje fizycznie, więc on taki jest mięsny ze swoich tradycji. Ja to tak bym chciała może te kasze spróbować, ale nie do końca wiem jak, a dlatego ich nie próbuję, bo wiem, że moje dzieci się nigdy ich nie tkną. I często to są takie mylne wyobrażenia i takie jakby odgórne założenia, że w sumie to i tak te dzieci nie spróbują tego danego produktu czy posiłku, a przecież warto by było spróbować podać nawet tą kaszę czy cokolwiek innego i zobaczyć, jak dziecko, jak ten mąż reaguje na dany posiłek. Bardzo fajnym pomysłem jest to, żeby wdrożyć taką zasadę tak zwanego właśnie szwedzkiego stołu, co myślę, że jest dla Was dość jasnym takim modelem, że próbujemy na stole różnych grup produktów. To mogą być ziemniaki, które są Wasze ulubione, to może być właśnie jakiś jeden rodzaj kaszy, to mogą być różne warzywa.
I to mogłoby być takim fajnym pomysłem na wdrożenie tej różnorodności. Drugi błąd, jaki popełniamy, to jest nieregularność posiłków. W dzisiejszym pośpiechu, w dzisiejszym pędzie tak naprawdę każdy z Was, z nas ma różne obowiązki w różnym czasie, dzieci, szkołę, wy pracę, w różnych porach spotykacie się w domu. I to jest też taka, myślę, że główna część, która burzy nasz cały system hormonalny gospodarki węglowodanowej. Każdy z Was je o innej godzinie, tak naprawdę ciężko Wam zebrać się rano, chociażby na ten wspólny posiłek, a później już się tylko rozmijacie i tak naprawdę nie wiecie, co ktoś o której jadł, czy to było wartościowe w ogóle, czy te produkty zapewniły pełnowartościowy posiłek dla Waszej rodziny. I to jest taka, myślę, że taki główny powód, który powoduje tą kaskadę różnych problemów i trudności z jedzeniem. Trzeci błąd i myślę, że chyba najbardziej taki powszechny, to jest to, że w dzisiejszych czasach jemy naprawdę zbyt dużo przetworzonej żywności. Wyobraźmy sobie sytuację, w której już spotykamy się po pracy, po szkole z dzieckiem i mamy jakieś zajęcia dodatkowe, czy swoje, czy właśnie tego dziecka. Nie mamy często czasu, żeby właśnie usiąść przy wspólnym stole, przy wspólnym pełnowartościowym posiłku i jedziemy. I często to są tak naprawdę rzuty takich przekąsek, coś na tak naprawdę przeżycie. I tego się tyle nawarstwia, że w sumie z tej jednej przekąski, która nawet byłaby po południu i to by było wszystko w porządku, jeżeli byłoby to jakby w tych ramach 10-20%, nie? Gdybyśmy mieli tą pewność, że jednak ten nasz dzień jest przemyślany, jest pełnowartościowy, tam dostarczamy wszystkich tych składników, bynajmniej mamy wpływ na to, co to nasze dziecko je w szkole, jak ja jem w pracy, jak funkcjonuje, to takie rzuty przetworzonej żywności po prostu trochę przewracają te procenty w naszym żywieniu, że często jest tak, że więcej jemy tych przetworzonych produktów niż pełnowartościowych, że te pełnowartościowe posiłki, produkty, no to jest takie trochę święto. Czwarty punkt. Zmuszanie dzieci do jedzenia. Często jest tak, że poziom właśnie naszej frustracji, niemocy, już takiej bezsilności jest tak wysoki, że my przecież budujemy te posiłki, gotujemy ten obiad po pracy, zmęczeni, często nawet nie mając na to nawet ochoty, ale wiemy, że te dzieci potrzebują zjeść pełnowartościowe.
A one nie do końca dobrze się czują przecież w tych warzywach, czy w tych konkretnych posiłkach, czy nawet kaszach, że my często mamy taki bardzo negatywny wydźwięk i negatywne komentarze względem danego jedzenia. To znowu powoduje, że dzieci nie wyrastają w takich pozytywnych emocjach względem jedzenia. To też są dość mocne predyspozycje do późniejszych złych relacji z jedzeniem, ewentualnie zaburzeń odżywiania. Dlatego to, co się dzieje w takim środowisku domowym w takich wczesnych latach dzieciństwa waszych dzieci, mocno kształtuje to, jak one będą funkcjonować w przyszłości. I myślę, że też możecie zastanowić się nad własnym przypadkiem, jakie Wy macie wspomnienia względem właśnie Waszego odżywiania, Waszego żywienia. Czy Was przypadkiem nie zmuszano? Zjedz, bo nie odejdziesz od stołu, jak nie zjesz. Mama się tyle napracowała, a Ty nie chcesz zjeść tej marcheweczki. To jest znowu wpędzanie w takie poczucie winy, więc to dziecko zje tą marchewkę docelowo, czy cokolwiek innego, ale tam nie będzie to jedzenie bardziej odżywcze, tylko to będzie emocjonalne, bo to dziecko nie będzie po prostu chciało mamie sprawić przykrości. Piąty błąd. Brak wspólnych posiłków. No kto jak nie inny, jak nie my rodzice, to my jesteśmy tym przykładem, to my jesteśmy lustrzanym odbiciem dla tych naszych dzieciaków. Jeżeli oni nas nie będą widzieć, jak my dobrze komponujemy te posiłki, jak te nasze relacje są poukładane w tym żywieniu, no to skąd te dzieci mają brać przykład? Myślę, że w środowisku takim szkolnym no nierzadko można spotkać złe relacje z jedzeniem, złe przykłady komponowania posiłków, a tak naprawdę te wszystkie fundamenty zdrowego odżywienia wynosi się właśnie z domu. Więc drodzy rodzice, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby jeść jak najwięcej wspólnych posiłków. I nie chodzi tu o to, żeby te 4-5 posiłków dziennie jeść wspólnie, bo jest to nierealne właśnie pod względem pracy, obowiązków szkoły i tak dalej, ale wybierzcie sobie chociaż ten 1-2 dni czy posiłki, w których no właśnie będziecie celebrować ten posiłek, w którym nie będzie żadnych rozpraszaczy, a w którym będą po prostu miłe chwile. W dzisiejszym odcinku chciałam Was bardzo mocno zakiełkować taką myśl, że żywienie rodziny to absolutny fundament do zdrowia fizycznego i psychicznego, że to w jaki sposób my, dorośli, mamy poukładane te relacje z jedzeniem, w jaki sposób to my komponujemy te posiłki, na co zwracamy uwagę, mocno kształtuje nawyki naszych dzieci. I Nie jest tak, że my musimy lubić te wszystkie produkty takie same, że te posiłki naprawdę muszą być w 100% perfekcyjne i że my wszyscy musimy jeść to samo. Nie, bo możemy mieć swoje osobnicze predyspozycje, które należy uszanować, ale te fundamenty, te błędy, o których dzisiaj mówiłam, mocno predysponują do późniejszych zachorowań metabolicznych, do problemów hormonalnych, do trudności w relacji z jedzeniem, do zaburzeń odżywiania i wielu, wielu innych trudności. Dlatego bardzo mocno Was zachęcam do tego, byście mogli się po prostu zastanowić nad tym, jakie są Wasze relacje z jedzeniem i jakich błędów Wy być może po dzisiejszym odcinku mogliście zauważyć u siebie.